Wybrałem się na swoją pierwszą wycieczkę rowerową, e, prywatnym rowerem, który przywiozłem z Polski, bo kiedyś raz tutaj tam pojeździłem tymi na wynajem. Jestem dosłownie dziesięć minut od swojego domu, mieszkania. No i nie wierzycie, jak tu jest po prostu piękne miejsce, czyli kamienice. Tak opuszczam, bo ludzie idą chodnikiem. Em, piękne kamienice, które są pod takim, pod takim lekkim wzniesieniem, nie? Czyli są schodki i później idzie w, w górę kamienica. Pięknie przy, przycięte te krzaczory. No wygląda to naprawdę fantastycznie. Spójrzcie sobie tutaj. Analogiczna sytuacja. Chociaż nie, tutaj to, to wzniesienie jest mniejsze, już takiego efektu nie ma. Ale także to wygląda bardzo ładnie. W ogóle cudowna pogoda jest dzisiaj. Bardzo się cieszę, że wyjąłem ten rower. Czuję tak jak, czuję się tak jak bohater z filmu Piraci z Karaibów, jak tam był ten taki statek, gdzie oni byli tacy powrastani w te ściany. Ja też tak czuję, że po tej zimie jestem taki wrośnięty. Tutaj się przejechałem rowerem i od razu się czuję taki obudzony, tak jak byłbym w jakimś letargu. I tu dojeżdżam do takiego ładnego parku. Placu zabaw, a później jest tam taki pomnik. Zaraz zobaczycie. O, tu bardzo podobnie. Czyli takie lekkie wzniesienie do góry i kamienica, która się tutaj tak rozpościera. Są takie ładne wejścia. No i do czego ja zmierzam? <laughs> To pokazując, że w tym miejscu, patrząc na te kamienice, co prawda u nas nie ma takich ładnych, tych, takiego wzniesienia z tymi ładnie przyciętymi roślinami. O, patrzcie, idzie wiosna, już w pełni. <laughs> To chciałem powiedzieć, dobra, przełączę kamerę. Chciałem powiedzieć, że czuję się jak w Poznaniu na Łazarzu. <laughs> No bo to są te klimaty, nie? Te kamienice. Ale nie tylko Łazarz. Jeżeli Wilda ma takie kamienice. Ale tutaj w szczególności czuję się jak na Łazarzu. Jak na przykład w parku Wilsona. Jak to starzy mieszkańcy Łazarza mówią Wilsona, a raz na Uberze słyszałem, jak ktoś powiedział park Wilkinsona <laughs> w Poznaniu. No bo zobaczcie, jak tutaj to wygląda wszystko. Te kamienice to jest dokładnie ten sam, ten sam styl. No i takie wiosenne popołudnie. To mega mi się kojarzy właśnie z tym parkiem Wilsona w Poznaniu. Te kamienice. Dzieci się bawiące. Za mną jest fontanna z pomnikiem. Hmm. Autentycznie jak, jak Poznań, nie? Zresztą jak byłem... <laughs> Zresztą jak byłem teraz w Szczecinie, no to także można się tak poczuć, nie? Jak w Poznaniu czy jak w Berlinie. Ta architektura jest... jest... O kurczę, alby chłopak dziewczynce piłką w głowę uderzył. Na szczęście miała kask, ale też nie oberwała. No w każdym razie to jest ta sama architektura, nie? Szczecin, Poznań, Berlin, um, to, czy Wrocław, nie? Chociaż Wrocławia chyba znam najmniej, chociaż też miałem tam kilka przygód swoich, ale, ale tak, nie? Że to są wszystko bardzo podobne te wzorce, to są, to są te miasta poniemieckie. No i ym, mi się ta architektura kojarzy dobrze, no bo ja się wychowałem w Poznaniu, nie? Już później lata mieszkałem w Krakowie. Kraków także ma takie kamienice. Jak woziłem jako kierowca dostawca w Tesco zakupy, to miałem okazję trochę poglądać tych kamienic i bardzo się tym zafascynowałem, tą tkanką miejską, tym jak kamienica się splata z oficyną, z oficyną drugą. Wiecie co, no to jest naprawdę fascynujące. Kiedy ja na przykład w Berlinie, nie, przepraszam, w Krakowie dostarczałem te zakupy i na przykład było dopisane tam w uwagach: mieszkanie znajduje się w oficynie, ale nie wchodzi się klatką z, powiedzmy, dziedzińca za kamienicą, tylko wchodzi się główną klatką i z tej klatki odchodzą balkony, które prowadzą do poszczególnych mieszkań w oficynie. No autentycznie i byłem tak i, i wchodziłem na dane piętro w kamienicy tej głównej, później z tamtego było przejście na balkon i normalnie dworem, balkonem mijałem poszczególne drzwi, takie balkonowe, bo to nawet nie były drzwi wejściowe do domów. I pukałem i tam była pani, która tam mieszkała. No i mega mnie to wtedy zafascynowało, ta, ta tkanka miejska, to jak po prostu te budynki, patrząc od góry, tworzą taką całość, że wiecie, dachami tych budynków można by chodzić po całym mieście, nie? Może no nie do końca, no bo wiadomo, że ulice wyznaczają jakby takie prostokąty, czy kwadraty, obszary, po których by się nie dało już wtedy przejść, nie? Ale po takim jednym mm, zamkniętym obszarze kwadratowym, wokół którego są kamienice, a z tyłu jest jakiś tam ich teren, no to można. No i to mnie mega w takiej architekturze fascynuje, tak samo jak w Poznaniu na Łazarzu są te stare kamienice, w których są dwie klatki schodowe, nie? Jedna ta główna, a druga była dla służby kiedyś, nie? A teraz w tych kamienicach niektóre te klatki są po prostu nieczynne i służą jako taka przestrzeń magazynowa dla mieszkańców, nie? Naprawdę jest fascynujące. Tu macie jeszcze po mojej prawej te kamienice. Naprawdę wygląda to super. I mega kojarzy mi się z Łazarzem. No jest przepiękna pogoda, jak na luty, dwudziesty piąty luty. Słoneczko, widzieliście kwiatki. Naprawdę polecam wyjść. Wyjść z domu.
O, ale może wam trochę opowiem o rowerze, na którym siedzę. Jest to stary Romet Pasat, który dostałem od swojego taty. W ogóle mam taką ciekawą sytuację ze swoim tatą, że mój tato bardzo lubi jeździć na rowerach. Ma ich bardzo wiele, właśnie tych starych. Może bardzo wiele to, to przesadziłem, no ale tam z dziesięć ich ma chyba. Wszystkich rowerów. No i wiecie. I <clears throat> on bardzo lubi i mi dużo kupuje rzeczy na rower, a ja nie jeżdżę. I mam takie wyrzuty sumienia z tego powodu. Ale powiem wam, że yy, no, dzięki tym wyrzutom sumienia już nieraz na rower siadałem, nie? Bo na przykład od niego mam teraz na sobie spodnie. Mam od niego te takie rowerowe spodenki z tą taką, jak to się mówi, tą pieluchą, tą gąbką taką, żeby po prostu siedzieć na miękkim. Cały rower mam od niego. Tutaj jest w, w przedniej piaście dynamo zasilające to światełko. Nie, wiecie, same, same bajery, lampkę z przodu, z tyłu, z tego dynama. Później te elektroniczne, te, te na bateryjki. Chciałem powiedzieć, mam też od taty całą tą sakwę. Na przełączę kamerę, będzie mi łatwiej wam opowiadać. No, ta, całą tą sakwę mam przecież od ojca. No, no nie, pompki rowerowe. Pompek chyba od rowerowych od taty to mam cztery. On po prostu mi regularnie kupuje, myśli, że ja je chyba zużywam, a ja ich nie zużywam, no bo nie jeżdżę na rowerze. No w każdym razie tak on się prezentuje, on już swoje przeszedł, ale powiem, że dużo osób się nim potrafi zainteresować. W sensie, że ten stary Romet Pasat, a jednak gdzieś tam wzbudza zainteresowanie. O, tu macie tą przednią piastę z dynamem w środku, to już od dawna nie działa. Ja tu robiłem jakieś druciarstwo, dlatego tu jest ta, ta izolka i tyle tego kabla nawiniętego, bo nie chciałem ucinać. Tu pamiętam, kiedyś się strasznie męczyłem z tym mocowaniem, z tym mocowaniem kabla tu, więc no wyszło moje druciarstwo. Tu w ogóle całą kostkę normalnie elektryczną dałem, nie lutowałem, tylko kostka jest normalnie zataśmowana. Ale to już moja robota. Tak samo tutaj, za moich czasów jeszcze w seminarium, została zrobiona przeróbka tutaj tego, tej przerzutki, bo nie można było dostać już tej oryginalnej do Passata, więc yy, na szrocie kupiłem inną ramę roweru. Z tamtej zostało ucięte to oczko, tutaj przyspawane i pomalowane lakierem do paznokci, <laughs> tak żeby można było zamontować tą przerzutkę, czyli żeby tutaj było zatrzymanie pancerza i tu jest cała ta, ta przerzutka i to są, to są już moje wygibasy na tym rowerze, nie? O, tak to wygląda. Tu z tyłu też jest jakaś przerzutka wrzucona już za moich czasów, ale aktualnie zmienia tylko trzy biegi z chyba sześciu, sześciu możliwych. Nie, pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć zębatek jest. I też tu była kiedyś felga stożkowa, a jakiś gość mi powiedział, że te stożkowe to nie są już takie dobre i założył mi taką, a z przodu dalej stożkowa. Później tata mi mówił, że mnie oszukał, bo, bo stożkowe są dużo droższe i może sobie wziął ją. Mówię, aha, no to fajnie, nie?
Tak, ta lampka teraz nie spełnia żadnej roli, jak mam tę sakwę, tam trzymam e, zestaw naprawczy do roweru, też od taty dostałem jakieś tam e, tę pompkę do roweru, czy e, in, inną lampkę, jeszcze bateryjki, kurtkę, e, portfel, klucze, wiecie, takie wszystkie rzeczy, dlatego tę sakwę wziąłem, ale normalnie jakbym ją zdjął, to ta lampka by tu działała i ona ma jeszcze takie lasery, które rzucają na, na ziemię e, taki obrys e, roweru, taki, z takim zabezpieczeniem, jak go daleko mijać, nie? Ale tutaj bagażnik rowerowy mi zasłania te, te lasery, więc i tak nie działają. No dobrze, to tak, taka sprawa. Taki rower pewnie jest starszy ode mnie, no bo ja mam trzydzieści lat, no to on będzie miał no więcej mi się wydaje, no. A ciągle się sprawuje. Tu wiadomo, że już tutaj było grzebane w tej, w tej, tej, tej piaście, bo tu mi to przeskakiwało, to piszczało. W seminarium dojeżdżałem na zajęcia rowerem i wtedy mocno w niego inwestowałem. Nie miałem samochodu, <laughs> więc inwestowałem w, w rower i tak się z nim bawiłem, nie? I teraz go wyjąłem. Po długim czasie przyjechałem do Niemiec, musiałem go całego odkurzyć, torbę wyprać. No i tak go używam. A zobaczcie tutaj, przy jakiej ładnej kamienicy sobie stanąłem. To wejście przecież w Poznaniu, na poznańskim Łazarzu także są bardzo piękne wejścia, piękne klatki schodowe. Naprawdę śliczna, bardzo ładna to jest ta architektura, mi się to po prostu to podoba. O, tu macie taki rzut właśnie na to, takie wzniesienie i to tych kamienic, nie? To, co dzisiaj tutaj zaobserwowałem, jeszcze jest to piękne wiosenne słoneczko. To zupełnie inaczej się na to wszystko patrzy. A tu wam pod słońce nagrywam, to nie bardzo. No dobra. To tyle, zalecam poruszać się trochę, bo naprawdę warto. Jest przepięknie. Jeszcze chciałem wam powiedzieć o samochodach, jakie się tu widzi, jeśli chodzi o stare graty. To tak, bardzo dużo Volkswagenów T cztery. No to jest zatrzęsienie i tych starszych modeli te, także. Dużo jest Audi A cztery pierwszej generacji, jeśli chodzi o graty. Teraz tak, Golfy. Golfy to jest zatrzęsienie. Tutaj Golf jedynka czy dwójka, trójka, no w ogóle nie robi wrażenia. Tych Golfów jest od cholery. Cholery, o! Ale ładna sztuka. Porsche dziewięćset jedenaście. Stoi sobie ładnie. No nieważne. Ale jeśli chodzi o takie typowe graty, no to Golfy biją na łeb. W ogóle nikt tutaj się tym nie przejmuje, że to jest jedynka czy dwójka Golf. Co? A tak to, to inne niemieckie marki także są spotykane. Jakiś stary Opel, B M K, prawda, czy Mercedesy, no to, to głównie te Balerony jeszcze się widuje, nie? Ale Hummelsony, no to tylko już benzyniaki mogą wjeżdżać, nie? Ale takie moje spostrzeżenie właśnie jest to, że stary Golf to tu nie jest żaden obciach, ani żadna wyjątkowa sytuacja. Po prostu stary Golf jest na tyle dobry chyba i popularny tutaj, no, no nie dziwne, jesteśmy w Berlinie, że po prostu jest ich jeszcze zatrzęsienie.
Zobaczcie, jaki ciekawy budynek sakralny. Też mnie zawsze ta architektura sakralna interesuje, ale tutaj no naprawdę dziwaczny. Nie wiem, do czego to porównać. No tutaj to już zupełnie czuję się jak na Matejki w Poznaniu gdzieś. No gdzieś, no na Matejki, tak. Podajmy na przykład Matejki. Zobaczcie sobie, jak to pięknie wygląda. <laughs> Absolutnie Poznań. Co nie myślicie, że tak jadę rowerem i trzymam telefon w ręku, ale jest niedziela, dwunasta. Ruch jest zerowy praktycznie. No widać, że są takie współcześniejsze plomby czasami między kamienicami. Tak tu po lewej widać, że to jest współcześniejszy budynek, ale zaraz później normalnie wracamy do starej architektury, nie? Chciałbym, żeby tak w Poznaniu wszystkie kamienice, wiecie, ładnie wyglądały. Żeby nie było już takich od-, odra-, odrapanych i, i nieładnych, zaszczanych. Wierzę, że to z czasem się stanie, tylko mam nadzieję, że ładnie, uczciwie, a nie tak jak byli ci, którzy tam podnosili bardzo wysoko czynsz, żeby wygonić lokatorów. Potem robili je na wysoki standard i sprzedawali po takich kwotach, że musieli to kupować jacyś nowi, nowi nabywcy, a tych starych już na to stać nie było, nie? <coughs> No, naprawdę jest tutaj jak w Poznaniu, w Szczecinie. Możecie wymienić jeszcze inne miasta, które mają tą poniemiecką architekturę. Wrocław na pewno. Czy coś pominąłem? Trójmiasto chyba, nie? Gdańsk, Gdynia, Sopot. Także są bardzo podobne pod tym względem. W Krakowie także idzie zauważyć tą analogię. A, już wiem, gdzie dojechałem. Już tutaj sobie poradzę, żeby wrócić do domu. <laughs> Bo tak jeżdżę bez, bez niczego, żeby tak trochę się zgubić właśnie i odnaleźć, i właśnie się odnalazłem. Bez nawigacji. Już wiem, gdzie jestem. Pod samym domem. Tschüss!